No i takie pytanie do was, czy planujecie jakąś imprezę z optymistami, żeglarze dla najmłodszych, tak jak w zeszłym roku? Ile takich konkursów?
Witam wszystkich z tego miejsca, przede wszystkim wszystkich młodych żeglarzy, którzy żeglują i w naszym klubie, i Robert Sołtys, który zajmuje się w Nisku właśnie sekcją Optymist.
A to mówi kto?
Witam wszystkich, którzy żeglują i u nas, i w Mielcu, w Przemyślu, ale także w Tarnobrzegu i w innych klubach żeglarskich, młodych wszystkich ludzi, którzy zajmują się tym sportem. Z tego miejsca chcę też powiedzieć, że ten Puchar Optymistrza, który tutaj lokalnie organizujemy poza tymi zawodami ogólnopolskimi, jest taki naprawdę bardzo ciekawy dla młodych ludzi i dla takich młodych ludzi, którzy chcą zacząć tą przygodę z żeglarstwem i przygodę z pływaniem. Mogą startować jeszcze bezklasowo i mogą ścigać się też między sobą i jakby wymieniać się też różnymi pomysłami. Pomaga im ten puchar też w takiej zdrowej rywalizacji żeglarskiej. Co do naszych planów regat w naszym klubie to 25 i 26 czerwca już po regatach w Mielcu, a przed regatami w Przemyślu i na Solinie, czyli 25-26 czerwca na naszym zbiorniku na Zalewie Podwolina będą odbywać się regaty niżańskie i tam między innymi będą mogli ścigać się młodzi ludzie, których oczywiście do nas wszystkich zapraszamy.
A ile u was dzieciaków tak na tych optymistach trenuje?
W tym momencie ja plus kolega Mateusz Żółtłowski prowadzimy grupę 13 osób, z których po całym sezonie zostało 11 i planujemy przyjęcie od tego roku kolejną grupę 10 osób, żeby mogli uczyć się żeglarstwa i także rywalizować między sobą.
A na jakich zasadach przyjmujecie? Bo ja też chcę troszeczkę podpatrzeć.
To znaczy pierwsze osoby były przyjmowane w kręgu klubowym i znajomych znajomych, natomiast jeśli chodzi o ten rok, to jeszcze nie ma dokładnie sprecyzowanego kryterium przyjęcia, ale na pewno każdy, kto będzie chciał tą przygodę z żeglarstwem zacząć i który zgłosi się do nas z taką chęcią i rodzice również wyrażą taką chęć, nie będzie zostawiony sam sobie i będziemy starali się go do nas przyjąć.
No dobra, a powiedz mi, już szkolicie parę lat, co stanowi większy problem? Dzieci czy rodzice?
Tak z mojego punktu widzenia, jeśli każdy ma chęci, zarówno dzieciaki i ich rodzice, to generalnie nic nie stanowi żadnego problemu. Także w naszym przypadku i tutaj też jest wielkie podziękowanie dla rodziców, że wszyscy udzielają się i wszyscy chcą i to jest najważniejsze, żeby chcieć, a dopiero później wszystko inne ułoży się tak jak trzeba.
To nie ma takiego problemu. A zmoczy się, a przeziębi, a ochlapany będzie.
No raczej nie ma takiego problemu. Raczej rodzice chyba oczekują od nas i my dalej oczekujemy od tych młodych ludzi, żeby dali coś od siebie, oprócz siedzenia gdzieś tam w domu przed telewizorem czy komputerem.
No właśnie, bo to jest taki pomysł mój, żeby zrobić coś takiego, żeby wyciągnąć te dzieciaki tutaj sprzed tego komputera, że ten optymist, ten jeden sznurek, jeden ster, jeden miecz da więcej radochy niż PlayStation. Zgadza się?
No ja dokładnie myślę tak samo, poza tym dzieciaki też myślą tak samo i bardzo im się to podoba i wciągają się w tą przygodę żeglarską, ale także to funkcjonowanie gdzieś tam w przyrodzie, między innymi przy okazji, także no jest to naprawdę bardzo fajny pomysł, żeby oderwać się od tego, co spędza teraz sen z powiek rodziców i nauczycieli i wszystkich innych, jeśli chodzi o młodych ludzi.
No też powiedzcie, jak duży to jest akwen Podwolina, bo każdemu się wydaje, że tutaj właśnie nasz teren to tak kompletnie bez żadnego wielkiego akwenu, no poza tym ostatnio zrobionym jeziorem Tarnobrzeskim, chociaż mi cały czas się bardziej podoba jezioro, ten zalew w Machowie, ale niech będzie to jezioro Tarnobrzeskie. Gdzie to można trenować, żeby tu tak, bo później powiem, o co mi chodzi.
To znaczy, jeśli chodzi o wielkość naszego akwenu, tutaj kolega mi podpowiada troszeczkę, to jest w przybliżeniu 16 hektarów. Oczywiście ciągle ten zalew jest rozbudowany, są jeszcze jakieś plany. Ja powiem tak, żeby zacząć, to naprawdę nie trzeba dużego akwenu, trzeba przede wszystkim dużych chęci. A akwen zawsze można od najmniejszego zwiększać i później wyjść na szerokie wody oceanu.
No i czyli jeżeli, drodzy rodzice, macie gdzieś kawałek jakiegoś żwirowiska, macie kawałek niewykorzystanego stawu, 10, 15, 20 hektarów, to w sam raz jest dobre miejsce, aby rozpocząć żeglowanie na optymistach. A my teraz, żeby nie zagadać naszych słuchaczy, posłuchajmy. No i poznajecie, to byli Marinersi. A kto w tym roku zagra na waszych święcie żeglarskim?
No, jeszcze nie wiemy. Rzeczywiście w zeszłym roku świetne koncerty dali i Marinersi, i Podwiatr z Ostrowca. Był dodatkowy koncert dla dzieci. Chcielibyśmy tą tradycję utrzymać. Nie wiemy, czy w tym roku nam się to uda. No nie ukrywamy, że chodzi trochę o fundusze, które mamy do dyspozycji, ale myślimy. Regaty na pewno się odbędą, na pewno będzie muzyka żeglarska, może tylko z płyt CD, ale może coś się uda. Jeszcze pomyślimy.
No może jacyś sponsorzy się znajdą.
Liczymy,
Zapraszamy, nie są to duże kwoty.
tak, liczymy jak zwykle na sponsorów i zwykle nas nie zawodzą, więc nadzieja jest.
No bo wiem, że, nie wiem, w zeszłym 2 lata temu, czy 3 lata temu zagrał Mirek Kowalewski.
Tak, Mirek był u nas dwa razy, raz powiedzmy bardziej solo, raz był ze swoim zespołem Zejmor i Garkumpel i zawsze to były świetne koncerty. Również oddzielne jakby był koncert dla dzieci, które się świetnie bawiły.
No wiem coś o tym, bo w zeszłym roku byłem na Santis, o tym sobie za chwilkę porozmawiamy, może w następnym wejściu, ale Mirek Kowalewski dał taki show dla dzieciaków, że moje wnuczki były zachwycone. Nie wiem jak dzieci w Nisku, ale chyba też.
No, bawiły się żywiołowo przy jego muzyce i przy jego sposobie prowadzenia koncertów. Jest to wspaniała zabawa.
No to my posłuchajmy teraz, jak zagrali Marinersi. Mam nadzieję, że nas słuchają, a ja pozdrawiam Arka Rularza w szczególności.
Ja również.
Takie żeglarskie grają. No i jeszcze co powiecie o waszych planach, bo tak żeśmy zaczęli, przerwali.
No, nasze plany, oprócz oczywiście regat, być może połączonym z koncertem jakimś, który zorganizujemy, planujemy jak zwykle kurs żeglarski, który ruszy już na początku marca na stopień, na patent żeglarza jachtowego. Na pewno imprezy integracyjne. Zwykle organizujemy ogniska, czasem jakąś imprezę taneczną w lokalu, chociaż ostatnio zauważyliśmy, że te ogniska cieszą się większym powodzeniem. Planujemy pierwszy raz w tym roku zorganizować takie regaty wewnątrzklubowe dla klubowiczów, właśnie tych dorosłych, być może nawet na optymistach. Bo w praktyce wygląda to tak, że na tych naszych flagowych regatach, które organizujemy, klubowicze no, pracują, bawią się goście. A chcielibyśmy też sami się troszkę pobawić, ścigając się może właśnie na tych malutkich łódkach. Na pewno byłaby świetna zabawa.
Na optymistach, takich chcecie, to się nazywa, jak mi to Paweł Dorosz z Przemyśla powiedział, jak nas słucha, to pozdrawiamy, że to jest tak zwany wyścig dziadka.
<laughs> No.
Wsiąść na optymista, no czy to jest ciekawe, ciekawe, ciekawe. Trzeba by było tylko jedną rzecz zrobić. Wyrównać, rozumiesz, szanse dla wszystkich, czyli gdzieś tam powiedzmy wszystkich zważyć i odpowiednią ilość piasku do optymista dołożyć.
Aha. No, ciekawy pomysł, nie pomyśleliśmy o tym. Ja już kiedyś siedziałem właśnie nie tak dawno na Optymiście, udało mi się nie wpaść do wody. No, nie wszystkim się to udaje. No, zabawa na pewno będzie przednia.
Nie no, mi się udało przeżeglować na optymiście na drugą stronę naszej Otawęży, że byliście, to wiecie, tam jest bar i żeśmy do tego baru dopłynęli. Po orężadę, po orężadę, nie po piwo.
No tak, to nie było wyjścia, trzeba było dopłynąć nawet na Optymiście.
O, Paweł Dorosz się odezwał, pozdrawiamy go serdecznie. Słucha, słucha i pozdrawiamy go też pozdrawiamy.
A ja dokończę jeszcze nasze plany. Oczywiście planujemy morskie rejsy. Jeszcze nie wiemy dokładnie gdzie. W najbliższym czasie się spotkamy i coś zaplanujemy konkretnego.
No i kolejny sezon.
A gdzie kierunek? Gdzie tak możecie zdrabić? Bo ja się mogę już pochwalić. Tutaj gdzieś wymyśliliśmy sobie, za dużo się nasłuchałem Andrzeja i Dominiki, tak Cyklady.
Pierwsze nasze pomysły to Grecja właśnie i być może, że to się pozytywnie zakończy ten pomysł.
Może się spotkamy gdzieś razem tam.
Może. Oby. No i może jeszcze tradycyjnie na zakończenie sezonu popłyniemy na Bałtyk, na Zatokę Gdańską. Zwykle w październiku taki rejs się odbywał. W tym roku, w zeszłym roku się nie udało, ale to był taki mały wypadek przy pracy. Myślę, że w tym roku się...
No jak się nie udało, 5 jachtów, fajnie było.
No, nas nie było.
Stanisława też tam widziałem, jak kapitanił na jednym z jachtów. No było fantastycznie.
No, on ratował nasz honor.
On was ratował wasz honor, to, że was nie było, to nie znaczy, że się nie udało.
To na pewno się udało.
A tak na wakacje to jakieś tam plany, tam dzieciaki, czy będą na przykład mogły przyjść sobie, tak powiedzmy idzie dzieciak z rodzicem gdzieś koło tej waszej fajnej plaży, patrzą te łódeczki, może sobie tam podejść, no dobra, chciałbym spróbować.
Tak. No tak, oczywiście. Generalnie każdy z naszych członków klubu może korzystać z naszych jachtów za darmo. No, z pływaniem na optymistach to oczywiście pod nadzorem instruktora. Myślę, że nie byłoby z tym problemu, bo nasze dzieciaki z sekcji Optymist mają zajęcia praktycznie cały rok. W sezonie żeglarskim pływają, w sezonie pozażeglarskim mają innego rodzaju zajęcia, na przykład na basenie, czy po prostu spotkania integracyjne. Także okazja jest dla każdego chętnego pływać u nas na Zalewie Podwolina.
No to ja chciałem dzieciakom specjalnie podziękować tu wszystkim, nawet tym, które są chore, właśnie żeby ta zmiana wachty jakoś nastąpiła. Tam właśnie do Niska. I od jak dawno jakieś takie imprezy tutaj, jak to długo trwa, jaką to ma tradycja?
No, tradycja nie jest długa, bo nasz jacht klub nie istnieje długo, dopiero powstał w 2010 roku, ale już od początku zaczęliśmy organizować regaty. Nie tylko na Zalewie Podwolina, były również na Zalewie Wilczej Woli. Natomiast koncerty szantowe pojawiły się 4 lata temu, czyli do tej pory 4 razy mieliśmy takie koncerty i występowały na nich bardzo fajne zespoły. Oprócz wspomnianych Old Marinersów i Pod Wiatr występował 2 razy Mirek Kowalewski ze swoim zespołem, występował Klank, Atlantyda, Young Shippers. Być może kogoś zapomniałem, przepraszam, ale były to wszystkie koncerty bardzo fajne. Staraliśmy się tak dobierać zaproszone zespoły, żeby właśnie prezentowały wysoki poziom.
Natomiast muszę przyznać, że no nie jest łatwo zakrzewić wśród takiej naszej publiczności tą muzykę żeglarską, jednak jest to coś nowego. Nie wszyscy odbierają to może tak jak my żeglarze, ale stwierdziliśmy, że się nie poddamy i będziemy no, dalej działać w tym kierunku.
Nikt nie obiecywał, że będzie lekko.
Tak jest.
No dobra, a na szanty jeździcie?
Nie mieliśmy jeszcze jakichś zorganizowanych klubowych wyjazdów, choć pewnie fajnie by było się pokazać w klubowych koszulkach i zająć jakiś sektor na widowni. Ja osobiście byłem rok temu na koncercie jubileuszowym Mirka Kowalewskiego. Było świetnie, atmosfera była gorąca, nie tylko ze względu na temperaturę w rotundzie, ale po prostu to był świetny koncert.
Jak ja byłem na koncercie Mirka Kowalewskiego dla dzieciaków, które dał o godzinie 12, nie w Rotundzie, w innym miejscu, które w tej chwili nie pamiętam jak się nazywa, ale tak na 100% to połowa była dorosłych z tymi dziećmi. Jak w pewnym momencie stanęli i odśpiewali Mirkowi 100 lat, to było widać ewidentnie, że mu się łezka zakręciła wzroku. Był naprawdę zaskoczony, ale koncert dla dzieciaków był wspaniale. Ja się w tym roku wybieram na Shanties. Mam nadzieję, że pójdę i zobaczę, jak się to będzie w tym roku odbywało. Ale takie mam pytanie, czy po koncercie Kowala zakotwiczyłeś w Starym Porcie, czy w ogóle Stary Port w Krakowie znacie?
No nie, nie było takiej możliwości. <laughs> Akurat wtedy nie byłem i Starego Portu jeszcze nie znam, ale wszystko jest do naprawienia.
Tutaj jeszcze ktoś nam chce powiedzieć o Starym Porcie.
To ja może powiem dwa słowa. Stary Port jest mi znany jeszcze z czasów studenckich. Tam kotwiczyliśmy w czasach studenckich, gdzie jeszcze w mojej głowie dopiero rodziło się żeglarstwo i ten stary port, ta knajpa niedaleko Starego Miasta wywarła duży wpływ na to, co się później stało i pewnie też pozwoliła mi w jakiś sposób zainteresować się jeszcze bardziej żeglarstwem. Także pozdrawiam wszystkich, którzy tam odwiedzali Stary Port, nie tylko żeglarzy.
No i wracamy na pokład. Kochani mój, a wy czytaliście Szamana Morskiego? Karola Olgierda Borchardta, bo znaczy kapitana, to wszyscy znają. No bo kiwają głowami, nic nie chcą powiedzieć. Zachęcam do lektur, bo tutaj w przerwie, jak słuchaliście Szamana Morskiego, wywiązała się dosyć duża dyskusja o książkach na tematy morskie. Ja wam polecam, jak tu moim gościom, wyprawę szaleńców Petera Nicholsa. Warto to przeczytać, a my wracamy do środków finansowania. Niestety, twarde reguły gry.
Dokładnie. Chciałam dodać właściwie, że Jacht Klub Nisko już właściwie podąża taką podobną ścieżką, o której ty mówiłeś.
Jak to się dzieje w Mielcu? Tak naprawdę już mamy konkretne rozmowy z dwoma sponsorami, których loga za niedługo znajdą się na burtach naszych jachtów, mniejszego i większego, lub na żaglach. Ale to jeszcze o szczegółach pewnie będzie okazja, żeby dokładnie porozmawiać, a przede wszystkim na regatach mam nadzieję, że będzie to już widać. Ja jeszcze o jednej rzeczy chciałam powiedzieć, ponieważ mówimy o sponsorach i o wpływie, że tak powiem, gotówki, ale nie można pominąć faktu zaangażowania się bardzo dużego rodziców naszych dzieciaków sekcji Optymist, którzy swoją pracą włączają się jakby we wzbogacanie naszego majątku. Myślę tutaj o rodzicach, którzy uczestniczą w remontach, przy remontach łódek. To jest bardzo ważne. Takie działania są jakby w dwójnasób czy podwójnie przez nas doceniane, bo to jest bezpośredni już taki wkład w rozwój sekcji, a zaangażowanie rodziców, i o tym już mówił Robert Sołtys, jest bardzo duże, budujące, wzmacniające i jakby zachęcające nas, aby sekcja się dalej rozwijała.
No i fajnie, że wiecie, jak to dalej ma funkcjonować, bo z tymi klubami, jak wiemy, jest różnie. Pogadam jeszcze na chwilę o waszych planach żeglarskich, bo wiem, że dzieciaki są już obstawione, natomiast pływacie gdzieś po słonych morzach, czy nie pływacie?
Oczywiście pływamy. Mimo że Jacht Klub istnieje dopiero kilka lat, zorganizowaliśmy już kilkanaście, prawie 20 rejsów morskich. Pływaliśmy i po Bałtyku, opłynęliśmy m.in. Bornholm, Rugię, byliśmy w Kopenhadze, Helsingor. Pływaliśmy po Morzu Północnym, był to rejs przez norweskie fiordy. Było wiele rejsów na Morzu Śródziemnym, Chorwacja. Tu przy Chorwacji chcę podkreślić, że dwa z tych rejsów to były tak zwane rejsy młodzieżowe, gdzie prawie całą załogę stanowili młodzi ludzie, łącznie z naszym komandorem Staszkiem oczywiście na czele. To była załoga składająca się z dzieci klubowiczów lub po prostu młodzieży, która należy do jacht klubu.
No i jak się ta młodzież spisywała?
No, młodzież się spisywała bardzo dobrze, z tego co wiem, z relacji kapitana. Z relacji z kolei młodzieży wiem, że jest zachwycona i już myśli o następnych rejsach. Oczywiście nie jest to tani taki rejs, ale myślę, że kontynuacja nastąpi być może już nie w Chorwacji, tylko na przykład Grecji.
A Mazury gdzieś tam są w planach?
Właśnie troszkę za mało żeglujemy po Mazurach. Był jeden rejs, w którym dwa jachty brały udział i kilkanaście osób z naszego klubu, tych dorosłych, ale właśnie już tak nieśmiało planujemy, może nie w tym roku, może w przyszłym, że no, trzeba by pozwolić innym zapoznać się z tym akwenem, bo wielu klubowiczów naszych, zwłaszcza tych, których niedawno wyszkoliliśmy, oni nie znają Mazur, a przecież wydaje się, że dla każdego żeglarza powinno być to obowiązkowe.
No tak jest, no jest pierwszy i podstawowy akwen. No ja się szkoliłem, pływałem, zdobywałem doświadczenie właśnie na Mazurach. A ja mam specjalną dedykację dla waszej koleżanki, dla Basi z Niska. Mam nadzieję, że ten utwór jej się będzie bardzo podobał. I słyszeliście całą Łódź?
Tak, słyszeliśmy.
No, kto nie słyszał, naprawdę mogę to powtórzyć. W związku z tym, jak tu jest cała Łódź, to znaczy, że to jest piosenka niestety żeglarska albo stety. No co jeszcze nam powiecie na zakończenie, bo to już 15 minut do końca audycji zostało. Widać znak nawigacyjny z napisem 23, czyli już jesteśmy gdzieś koło manewru w porcie cumowacie, a wiecie, że to cumowanie w porcie, wchodzenie to jedna z najniebezpieczniejszych rzeczy podczas żeglowania.
Tak, jedno z najniebezpieczniejszych i żeglowanie uczy też życia, także to jest też ważne. I chciałem powiedzieć też jeszcze dwa słowa o tym życiu klubowym i w ogóle o znaczeniu klubów, jakby po części zostało ono zepchnięte gdzieś na margines, a jest jednak bardzo ważne. Jak zaczniemy i tutaj ta nasza rozmowa wywiązała się w międzyczasie o klubach, o życiu klubowym, o tym, żeby wciągać w to młodzież. Także chciałem powiedzieć tylko, że bardzo ważne jest wciąganie w to życie klubowe młodzieży, bo jeśli oni zaczną od optymistów, później tak jak chcemy i zresztą są kolejne plany zorganizowania im coś poza optymistami, czyli jak wyjdą z tego wieku lat 14, żeby mogli popływać, pościgać się na przykład na laserach czy na innych łódkach. I oni pójdą później dalej na rejsy morskie i znajdą sobie też ekipę, gdzie czy z klubem, czy poza klubem będą gdzieś pływać sobie na Mazurach, to oni będą się uczyć życia i to będą ludzie wartościowi później w przyszłości. Także to życie klubowe jakby zaszczepia w nich też tą walkę i to później łatwe przemieszczanie się przez meandr życia. No, także tak to wygląda i zapraszamy, niech wszyscy młodzi się kształcą żeglarsko i życie dla nich będzie łatwiejsze.
Miło mi słyszeć, że klub w Nisku, Jacht Klub Nisko, pomimo krótkiej historii, paroletniej, zaczyna sobie fajnie radzić na tym trudnym rynku, bo wiele z mojej informacji klubów gdzieś tam dogorywa. Może to jest i pomysł dla tych klubów, że przyciągnijmy dzieci, przyciągnijmy młodzież, że warto się zaangażować to nawet rodzice z dziećmi, wyciągnąć te dzieciaki właśnie sprzed telewizora, żeby gdzieś tam nie spędzały całych dni nie na powietrzu, a w domu. Bo ja pamiętam, że dla nas, dla mnie przynajmniej największą karą było, jak mama wołała do domu, a na podwórko nie zabronili iść. A teraz jak słyszałem, niektórzy rodzice się żalą, że to największa kara, jak mama każe iść na podwórko. A mam jeszcze informację dla was, że w piątek 19 lutego około godziny 20 będzie wieczór szant. Kapela z przypadku przeplatana z wieczorem autorskim poety Mirosława Węcla i zapraszają Watra przed zajazdem w Bieszczadach, a w sobotę około godziny 19 koncert zespołu Szkocka Trupa. Przypominam, Szkocka Trupa to zespół, który założył 10 lat temu Henryk Szkot-Czekała, na co dzień lider grupy Mechanicy Szanty, a około godziny 22 wspólna uroczysta biesiada z powidłami, kapusta, będzie menu wspaniałe. Szczegóły możecie zobaczyć na stronach internetowych Pod Żaglami Leliwy. Będzie to w zajeździe pod Caryńską.